Cześć, witam Was serdecznie na kanale Scrapkate. Tak jak zapowiadałam, e, dzisiaj film, który prezentuje e, maleńką drukarkę colop e-mark Create, e, którą mam od, w sumie testuję od około tygodnia, e, z przerwami oczywiście, bo mam, wiadomo, projekty różne inne. E, dzisiaj pokażę Wam e, z moją apką, którą mam na telefonie. Mm, można oczywiście używać tej drukarki razem z laptopem, e, Boże, z tabletem, ale ja, ja nie mam, po prostu mi niewygodnie jest, znaczy niewygodnie, łatwiej mi jest wziąć po prostu do ręki telefon, tym bardziej, że mój tablet pozostawia wiele do życzenia, więc dzisiaj Wam pokażę na telefonie, tym bardziej, że nie każdy ma tablet, więc na tym telefonie raczej chyba większość będzie obsługiwało. Sama drukarka, słuchajcie, jest malusia, wygląda tak, tu ma taką bazę, na którą ją się za każdym razem odkłada, ona jest taka magnetyczna, więc jak się fajnie trzyma i jakby wiecie, to nie, to nigdzie nie wypada. Tu oczywiście mamy podłączenie do prądu. Ja nie będę się, słuchajcie, dzisiaj skupiała, w ogóle się praktycznie nie będę skupiała na jakichś takich bardzo mocno technicznych sprawach, to znaczy na jakimś tam czyszczeniu i tak dalej w tej chwili. Ja tu chcę pokazać po prostu pierwsze, jak wyglądało pierwsze spotkanie moje z drukarką, pierwsze wydruki, które robiłam na papierze na razie białym. Natomiast jak będę ją testowała na innych kolorach, czy gdzieś tam, to będę w międzyczasie przy projektach po prostu pokazywała. Tych filmów trochę znajdziecie na internecie, więc ja po prostu jakby swoim tutaj torem i sposobem będę chciała Wam ją zaprezentować. Na razie zobaczymy sam wydruk, jak działa, najprostsze takie te, w tej aplikacji najprostsze funkcje. Natomiast jak będę się w nią wkręcała już dłużej i więcej, no to wtedy będę mogła powiedzieć o niej więcej. Na razie będziemy tylko wydruk sprawdzali. Tutaj mamy pudełeczko, znaczy pudełeczko, samą opakowanie, jak że tak powiem, okładkę pudełka. Także tak to wygląda. Mam tutaj od razu też takie dwa, dwa takie elementy. To jest element do znakowania tasiemek. Tasiemki oczywiście znajdziecie u producenta już takie gotowe, że tak powiem, pod to, ale to będziemy sobie testować i robić później. Natomiast możecie też kupić swoją tasiemkę. Trzeba tylko pamiętać, żeby ona była bawełniana, to znaczy, żeby to był jakiś materiał, który chłonie po prostu mm, tą farbę z drukarki, nie na przykład jakaś satynowa, bo tam się mogą rozmazywać. A tu jest drugi wskaźnik, który pomaga po prostu w prostym nakładaniu tego, tego wydruku. No i my sobie dzisiaj na tym właśnie tutaj będziemy pracować. To sobie na razie schowamy, bo na razie nie mamy żadnych Jakieś tam mam, ale na razie wolałabym zobaczyć właśnie te oryginalne. Dobra, teraz tak, sama aplikacja. Słuchajcie, sama aplikacja, tutaj tak jak widać Create, nazywa się Create. W momencie, kiedy jest cała drukarka wyłączona, no to wiadomo, się z nią nie połączymy. Po zainstalowaniu drukarki, znaczy zainstalowaniu drukarki, po zainstalowaniu aplikacji, w zasadzie początek sam to jest w zasadzie tylko instalowanie aplikacji i włączenie do prądu drukarki. Nie ma tu jakiejś wielkiej filozofii. To jest po prostu kwestia połączenia waszego telefonu z drukarką. Drukarka ma Wi-Fi, więc na dole tutaj włączamy sobie drukareczkę, odkładamy i ona tutaj wyda taki dźwięk, że jest po prostu gotowa, że tak powiem. I w momencie, kiedy ona ten dźwięk wydaje, ja już w aplikacji mogę połączyć się z urządzeniem. I tutaj producent <clears throat> informuje, muszę tak sprawdzić, żeby było widać, o, informuje, słuchajcie, że łączyć się właśnie z drukarką poprzez ten telefon, a nie poprzez, wiecie, zewnętrzne połączenie internetowe. Tylko po prostu uruchamiamy internet i, e, może nie internet, tylko aplikację i łączymy z e-markiem, czekamy, kiedy się nasze sprzęty połączą. Jak się połączą, tutaj będzie wszystko się zapali na zielono, będziemy od razu mieli stan baterii, będziemy mieli stan um, tuszu. W zasadzie to ja muszę to chyba teraz to odłączyć, bo nie ma sensu, jak ona jest, jak to jest naładowane. Przed połączeniem jest taki długi sygnał ciągły. No i zobaczcie, mamy dziewięćdziesiąt osiem procent tuszu, dziewięćdziesiąt jeden procent baterii i informacja, że połączono. Ja sobie może wstanę, zobaczę, co Wy tutaj widzicie, żeby też pokazać i żeby też nie było jakichś tam blasków. I słuchajcie, tutaj mamy menu. Łączenie z e-markiem to właśnie jest ten tutaj, to menu, które widzieliście. Nowa grafika. W nowej grafice mamy, możemy rozpocząć swoją własną grafikę, czyli jednoliniową, dwuliniową i trzyliniową, ale mamy też różne katalogi. Tu mamy katalog ślub i wesela, gdzie mamy takie, zobaczcie, różne takie przykładowe projekty. Oczywiście każdy z projektów można sobie edytować, za chwileczkę Wam to pokażę. Tu mamy uroczystości i też są tutaj projekty i dla dzieci z różnymi obrazkami, jedzenie i picie. Tutaj na przykład możemy sobie opisywać, wiecie, jakieś tam yy, przetwory i tak dalej. Cytaty i powiedzenia. Tutaj mamy wzory do wykorzystania. Tutaj są przy na przykład takich bransoletach, bo są też te takie bransoletki papierowe. Będziemy też sobie to robić w późniejszym czasie. No i inne tam inne wzory. No i oczywiście wstążkownica, gdzie ewentualnie na wstążki jakieś mamy przykładowe te. Tutaj mamy więcej szablonów i oczywiście on wtedy się łączy nam z internetem i pobiera nam, otwiera nam stronę, w której możemy sobie na przykład journaling otworzyć. Tu mamy też kategorie, które sobie za chwileczkę możemy zmieniać. To są te same kategorie, które teraz wybraliśmy.
I na przykład może sobie wydrukować któryś z tych już podanych szablonów. Też sobie go wydrukujemy dla sprawdzenia, ale na razie spróbujemy sobie zrobić coś z podanych, z podanych tutaj tych do wyboru. Dlaczego ja tak chcę zrobić? Dlatego, żebyście widzieli w ogóle, jak to wygląda, jak edytować, a wiadomo, że później robienie swoich, no to będzie już jakby analogiczne, tylko po prostu będziemy sobie musieli stworzyć sami. No i powiedzmy, że weźmiemy sobie uroczystości. I tutaj na przykład mamy Let's Eat Cake. Najpierw sobie wydrukujemy po prostu ten napis. Nie będziemy tu nic robić, tylko sobie na razie przetestujemy, jak on się drukuje. Ja sobie wezmę tutaj białą kartkę, przygotuję sobie też ten wskaźnik. I teraz tak, tutaj mamy napis, który, tak jak widać, jest od lewej strony. We właściwościach możemy sobie wybrać, czy my chcemy wyśrodkować, czy my chcemy obrys. Nie wiem, czy to jest dobre tłumaczenie. Chodzi o pozycję startową. Nasza drukarka ma dwie pozycje startowe. Jedna to jest jakby tutaj w środku. Widziałam, że są projektantki, które sobie to zaznaczają takim paseczkiem, czyli środek sobie przeklejają, żeby widzieć, gdzie dokładnie się zacznie wydruk, jak zaczniemy drukować. A drugi jest, tutaj zaczyna się od tego, tutaj widzicie, takie jest wcięcie, o tu w tym miejscu, to tu jest wskaźnik, który pokazuje, jak drukować od prawej strony. I pokażę Wam oba te e, sposoby. Na razie sobie zrobimy e, obrys. I teraz tak, jeżeli chodzi o same właściwości, tutaj mamy szerokość naszej linii w milimetrach. Na razie zrobimy sobie tak, jak jest podstawa. Później mamy usuń białe znaki. Szczerze mówiąc, nawet tego nie testowałam. Tylko w prawo, tylko w lewo, bez przecinania. Nawet nie wiem, o co tu chodzi, ale możemy sobie przetestować. No i odbicie lustrzane, wiadomo, bez sensu robić napisie, odbicie lustrzane w obrazku, w napisie, no bo wiadomo, że będzie nie tak jak trzeba. Na razie, słuchajcie, wydrukujemy sobie tak jak jest, a potem będziemy kombinować. Tutaj mamy taką malutką ikonkę. Tu moje wcześniejsze jeszcze tutaj. O, odłączył nam się, to musimy sobie jeszcze raz przyłączyć. Dobra, jesteśmy połączeni. I teraz lecimy jeszcze raz nową grafiką uroczystości Let's Eat Cake. Wysyłamy naszą grafikę. Mamy sygnał taki podwójny. Tutaj sobie zapomniałam o wysyłce, więc już Wam pokazuję. Nakładam sobie naszą drukareczkę, przeciągam i mamy wydruk. I teraz tak, on jest wiadomo duży, w tym rozmiarze jakby maksymalnym. I teraz możemy go edytować. I w momencie, kiedy tutaj naciśniemy, mamy, zobaczcie, całe tutaj e, informacje o edycji. Możemy przesunąć cały ten obrazek w prawo. O, widzicie, teraz przesuwam napis. Napis i, e, i ten element oddzielny to są dwa różne elementy, które można wymieniać i e, edytować. Więc możemy sobie zarówno przesunąć w prawo, w lewo. Możemy też oczywiście to przesunąć ręcznie, ale wiecie, to lata jakby we wszystkie strony, więc jak nam się, o, na przykład gdzieś nam ucieknie i to jest takie dość czułe, y, możemy sobie to przybliżyć.
O, i to jest teraz przesunięcie i teraz sobie to możemy przy, przysunąć o w ten sposób i w ten, e, tak będzie nam łatwiej. Czyli tu mamy przybliżenie, tutaj też mamy dwa suwaki, e, ale mm, czasem łatwiej po prostu jest sobie tutaj nacisnąć i on sobie tak delikatnie to przesunie, jeżeli tu są na przykład jakieś takie delikatne przesunięcia. No i tak, tutaj możemy oczywiście edytować. I teraz mamy zmień obraz, czyli mamy ten torcika i na przykład chcemy sobie jakiegoś kliparta wybrać. Mamy tutaj różne kliparty do wyboru i na przykład mamy ramki, gdzie możemy sobie ramkę zamiast tego serduszka wrzucić. Możemy sobie wybrać jakiś inny element, jakiś inny, no let's make cake, no to powiedzmy, że wiecie, tutaj raczej cake, no powiedzmy, że może być taki na przykład. O, i teraz, czy tam let's eat cake, yy, zmieniliśmy. Także tu mamy tą edycję obrazków, natomiast tutaj możemy sobie yy, zmienić czcionkę. Tu mamy czcionkę w tej chwili wybraną yy, Amitic S S, yy, S C, sorry. Możemy to pogrubić, możemy zrobić obrys. Wiadomo, to przy większych napisach to lepiej widać. Możemy wyśrodkować do prawej, do lewej, czyli tu jest jakby kolejny sposób na przesuwanie tego obrazka. Możemy zmienić kolor tego napisu, tak? Może być zielony, żółty, czerwony i tak dalej, i tak dalej. E, tutaj mamy znowu też poruszanie, to, to, które wcześniej było, i tu mamy skalowanie, czyli możemy zmniejszyć lub zwiększyć. W momencie, kiedy chcemy zrobić jakiś mniejszy napis, czy na przykład do projektu, czy do kartki, no to wiadomo, że to jest duże, dość duże, ten tutaj, który mamy na dole, jest dość duży i my chcemy po prostu zrobić sobie to mniejsze. Możemy sobie tutaj poobracać we wszystkie strony. No wiadomo, że nie ma sensu obracać yy, napisów za bardzo, <laughs> ale może nam to będzie potrzebne. Teraz słuchajcie, w ustawieniach, yy, nie byłam w ustawieniach, tu mam jakąś duplikuj, yy, sortuj, jakby tutaj nie byłam, więc nawet nie będę tego na razie omawiać. Znowu sobie tutaj przeruszymy. No i usuń i możemy sobie dodać. Dodać kolejny tekst, dodać grafikę, ewentualnie kształty. I teraz słuchajcie, w momencie, kiedy chcemy sobie zmienić na przykład tekst i tutaj czcionkę, no to mamy wszystkie czcionki. Te czcionki są, słuchajcie, polskie i amerykańskie, więc czasem jest tak, że nie ma polskich znaków, więc na to musicie zwrócić uwagę, bo może być tak, że no po prostu macie jakieś L O czy coś i tego nie będzie tutaj widać. Zwiększył nam się ten napis, no to wiadomo, że musimy go troszeczkę zeskalować i troszeczkę go zmniejszyć, żeby nam się tutaj zmniejszył. Teraz tak, za każdym razem, kiedy robimy mm, zmianę, oczywiście musimy przesłać ten obrazek do drukarki. Ja przed chwileczką e, zrobiłam zmianę, ale nie wysłałam, czyli za każdym razem tutaj możemy, nie musimy zapisywać, ale musimy wysłać do drukarki. I teraz mamy ten napis tak, jak jest tutaj i zrobimy sobie mm, wyśrodkowane już mieliśmy. Teraz będziemy sobie, zrobimy sobie wyśrodkowane i zobaczcie, zmieniam na wyśrodkowane i muszę wysłać to do drukarki. On mi już zmieni tutaj naszą tą, jak ona się nazywa, font.
Dobra, tu mamy to. Środkuj. I teraz zrobimy obrys. I zobaczymy, co się będzie teraz działo. O. Widzicie, czyli w momencie, kiedy ja dam środkuj, to mi drukuje od środka tutaj tej drukarki. Także jak ja ją tutaj ustawiam sobie mniej więcej w tym miejscu, o zobaczcie, to ja wiem, że on gdzieś tutaj zacznie, tak jakby z tej strony zacznie druk, tak? On nie będzie ani tutaj, ani od tej lewej, ale mniej więcej od środka tej naszej drukarki. Natomiast jak zacznę, jak mam ten mm, obrys, to on zaczyna od tego prawego, zobaczcie, brzegu. Widzicie, tutaj była moja drukarka i tu mniej więcej zaczyna się mm, nasz cały wydruk. Pamiętamy, że tutaj oczywiście jest jeszcze przestrzeń, także przesuńmy sobie to na lewą stronę, żeby maksymalnie zobaczyć ten e, w dół. Maksymalnie zobaczyć ten właśnie e, efekt. I teraz tak, mamy to od lewej strony, mamy obrys, czyli to jest ten przy tej prawej krawędzi. Jeszcze raz wyślę, bo zmieniłam tutaj parametry. I sprawdźmy, ustawimy sobie może od początku. I powinien być yy, tak, gdy mamy obrys, czyli powinien się zacząć gdzieś w tym miejscu. O, zaczęło się. Teraz yy, zrobimy sobie jeszcze raz wyśrodkowane. Wyślemy do drukarki. I teraz powinienem zacząć bardziej od lewej strony, czyli mniej więcej w środku naszego, yy, naszego, o, naszego sprzętu. Tak drukuję. Nie wiem, czy tutaj będzie widać dokładnie jakość tego wydruku, ponieważ to jest dość jasno. Mam nadzieję, że to będzie widać. Najwyżej później Wam zrobię jeszcze zdjęcia i pokażę Wam zdjęcia. Jedynym takim, może nie chodzi o wadę, ale takim rzeczą, którą musicie zwrócić, na którą musicie zwrócić uwagę, to jest to, że drukarka ma, to jest trzykolorowy tusz, więc nie ma tuszu czarnego. Tusz czarny powstaje z połączenia tych wszystkich tuszy, które tam są i ten, ta czerń nie jest taka mocno czarna. To może mieć, to może po prostu dla Was robić różnicę przy projektach, gdzie chcecie naprawdę taki mega mocno czarny efekt. Tutaj ten czarny jest taki lekko jakby w, taki wybledzony, nie wiem jak to, trudno mi to jakoś tam inaczej nazwać, ale na to trzeba zwrócić uwagę. Teraz słuchajcie, jeżeli chodzi, no edycję mamy ogarniętą, wiadomo jak na, to, na czym to polega. Jeżeli chodzi o to, że tutaj możemy sobie dać oczywiście siatkę i możemy sobie jakby bardziej, jak przybliżymy ten projekt, tu możemy przybliżyć, tu możemy przesuwać. No i mamy siatkę, tak, czyli możemy sobie dokładnie w miejscu, w którym chcemy ustawić dany napis czy dane zdjęcie. Oczywiście cofnąć, ponowić i tak dalej, no i przybliż, które już używamy. Także słuchajcie, to jest podstawa, to jest taki, to jest takie, to jest taka, myślę, że bazowe informacje, jak działa, co robi. Ja tutaj nie chcę za bardzo, za dużo informacji dać, ja wolałabym to pociąć w kawałki, żeby na spokojnie pokazać, jak właśnie wrzucić swój obrazek, czy tam jakieś tam elementy.
Ale może jedynie, co Wam jeszcze mogę pokazać, to właśnie to, jak sobie nową grafikę do, dorzucić i na przykład więcej szablonów mamy tutaj. Pikło mi teraz, nie wiem za bardzo o co tu chodzi, ale okej. <laughs> Coś do mnie gada, może dlatego, że zaraz będzie znowu jakiś stan wstrzymania czy coś. I powiedzmy, dajmy sobie, dobra, w home. Co mamy w home? Aha, dobra, drukowanie jeszcze dwóch linijek. Ok. Mamy Happiness is Handmade. To jest trochę tricky, powiem Wam, takie, bo trzeba mieć dobrą rękę i trzeba się do tego dobrze przyłożyć. Pobieram sobie ten na telefon, ten mój obrazek. I fajne jest to, że on automatycznie znajdzie się w miejscu, w którym powinien. Jakby ja już nie muszę kombinować i szukać, gdzie to jest. Robimy nową grafikę, moje grafiki. I tutaj mamy, zobaczcie, pobierz. Jak ja dam przeglądaj, to on od razu mi ustawi miejsce, w którym ja importowałam ten mój ostatni obrazek, to jest ten tutaj. I zobaczcie, on jest. Nie będziemy edytować. Przesyłam tutaj do mojej drukarki, mam informację, że dwa razy. I teraz, żeby wydrukować dwie linie, ja muszę po prostu, mm, nie pamiętam jaki jest wydruk, czy to jest z prawej czy lewej, więc może zacznę tutaj, chyba z lewej. Muszę ją przesunąć, zobaczcie, ustawić ją prosto, przesunąć ją w prawo. A, tu mam jedno, ok. Tu mam jedno. Tu mam jedno, ten, no to nawet lepiej. Zobaczcie, Happiness is Handmade. I zdecydowanie ona dużo fajniej wypada na, w kolorach, ale jak jest jakiś taki mały, cienki napis, to spokojnie może być mm, też na ten czarny. Bardzo fajnie wygląda. Ale dobra, spróbujmy jeszcze zrobić teraz tą dwuliniową. Ja to później, słuchajcie, będę robiła takie małe, krótkie filmiki prawdopodobnie, ponieważ ja jak pierwszy raz próbowałam ją obsłużyć, to przydałyby mi się takie właśnie pojedyncze filmiki, tak? Czyli jak edytować na przykład konkretną grafikę, albo jak ściągnąć grafikę, albo jak, ale to, to później. Mm, zróbmy nową grafikę i dwuliniową. I teraz tutaj możemy oczywiście zrobić swoją, ale spróbujmy znaleźć jakąś dwuliniową. Cytaty i powiedzenia. Mm, I tutaj nam mamy przykład. Ok, Sparkle and Shine. Tak jak widzicie, są trzy linie. Spróbujemy to wydrukować i <laughs> powiem Wam, że jest to wyzwanie. Jest to wyzwanie, ponieważ trzeba naprawdę ustawić to. W... O, daje nam sygnał, schodzimy w dół, daje nam sygnał, przesuwamy w lewo, schodzimy w dół, daje nam sygnał i przesuwamy w prawo. I teraz wiecie, jak zaczniecie kombinować ręką ruszać, no to Wam tutaj się też to wszystko rozlezie, tak? Jak za nisko zjedziecie. Także tutaj trzeba to no, dobrze wy, wycyrkulować. Oczywiście wszystko możemy edytować, tak samo jak w poprzednich obrazkach, nic tu się nie zmienia. No dobra, wiecie co, ja sobie tylko ustawię na, tutaj na obrys, żebym ja zawsze miała na obrys, bo wolę wiedzieć, że jakby gdzie początek jest tego, nie? Także nie ukrywam, że jest to wyzwanie. Spróbuję sobie znaleźć jeszcze inną, odrzucam zmiany, nic chyba nie zrobiłam, ale dobra. To jest jako jeden, widzicie, tutaj Wam pokazuję, czy to jest jeden, bo są takie trzy linie, albo dwie, albo ileś.
Ja jeszcze ciągły ten tylko wypróbujemy. Ale spróbujmy znaleźć jakiś podwójny z dwoma liniami. O, na przykład ten. Mamy napis hey, hey, it's your birthday. Birthday. Dobra. Yy, spróbujemy to zrobić z tym. Zobaczymy, czy będzie nam wygodniej i lepiej. Zrobiłam tutaj od prawej strony, powinno nam zacząć tutaj od tej strony drukować, więc robimy. Jak, tak jak mówię, ja dopiero się z nią zapoznaję i nie bardzo wiem. Chyba miałam niedociśniętą tą, wiecie. Hmm. Dobra, słuchajcie, już wiem, o co chodzi. Tak jak mówię, też z Wami to teraz testuję, co po niektóre rzeczy. Jak robicie te dwuczęściowe, to najwyraźniej nie można by robić tego na tym, bo to nie działa. Zobaczcie, teraz sobie to, yy, ona już jest wysłana. Zrobię to teraz sama. W dół, w lewo. Widzicie? Działa. Oczywiście krzywo, bo ja zrobiłam krzywo. Ale jak teraz sobie to nałożę na to, to zobaczcie. Ona nie ma tego, ona jakby nie czuje tego przesunięcia po papierze. Więc w tym momencie nie możemy zrobić, yy, nie możemy jej zrobić po prostu na tym sprzęcie. To musimy robić ręcznie, co jest, tak jak mówię, wyzwaniem, no ale spróbujmy. Yy, ja przerwałam po prostu druk, więc tutaj są jakieś resztki. Więc spróbujmy zrobić to z tej strony. Uwaga. Tak, ja już ją krzywo trzymałam, ale spróbujmy. O. No, wyszło mi to trochę lepiej, ale tu zdecydowanie trzeba mieć dobrą rękę, żeby to wydrukować. Czy jest tu jeszcze jakaś inna? Czy jest tu jeszcze jakaś inna dwu... O, tu jest trzyczęściowa. Dobra, spróbujmy jeszcze tą. Czyli nie możemy <clears throat> tutaj używać tych, tego, tego wskaźnika. Hmm. Wyszło trochę lepiej, aczkolwiek jest troszkę przesunięte. Spróbujmy jeszcze raz. <clears throat> Wyszło dokładnie tak samo, także chyba tutaj po prostu inaczej to wygląda. To inaczej. Dobra. Tak by wyglądały moje pierwsze próby. Tak jak widzicie, trzeba się tutaj tego nauczyć. Trzeba wiedzieć, co wysyłać, kiedy wysyłać, jak wysyłać, żeby ona to pamiętała. Yy, także na pierwszą, na pierwszy film na razie wystarczy. Ja mówię, cały czas jeszcze działam, testuję. Na razie, yy, może widzicie na moim Instagramie, podpisywałam właśnie sobie do wysyłki kartony, które wysyłałam do moich Albo klientów, albo widzów z YouTube'a. Więc tutaj już ten pierwszy, <laughs> pierwszy krok za mną, ale potem będziemy sobie testować więcej, jak będę robiła jakiś projekt, no to oczywiście będę Wam pokazywała i nagrywała. Także serdecznie Was pozdrawiam. Muszę sobie skombinować jakiś drugi telefon do nagrywania, albo laptop, tablet. Boże, znowu się pomyliłam. Ale na razie jest jak jest. Dobra, trzymajcie się. No i cóż tam, zobaczymy się w kolejnych filmach. Pa!